Dzień dobry. Wiecie, że scrollowanie Instagrama i TikToka dwadzieścia cztery godziny na dobę ssie pałę? No nic odkrywczego, wiem. Ale jednak jakoś ostatnio sobie uświadomiłam, jak źle działa na mnie ciągle ćwiczenie tego kciuka i przeglądanie Instagrama albo właśnie TikToka, rolek, postów. I przecież miałam taki odcinek, ja bym tak nie mogła. I nie chciałabym Wam powiedzieć, że ja bym nie mogła scrollować cały czas przez internet tam i wiecie, przez te rolki i TikToki. No ale kurwa robię to. I jest to dla mnie, znaczy zaczynam rozpoznawać realny problem w tym, bo zauważyłam ostatnio, że kurczę, siada mi trochę humor, jak tak za dużo przewijam tych informacji, które tam się znajdują. Bo mimo tego, że na przykład na Instagramie mam już jakiś tam ten dopasowany algorytm i tam na przykład znajduję dużo fajnych przepisów albo właśnie jakieś takie psychologiczne treści, ciekawostki, to na przykład na TikToku, kurwa, co tam się dzieje? Ja nie wiem, ja tam wchodzę i jak <laughs> wychodzę, to, to jest mi po prostu trochę gorzej. Bo mam tam dużo informacji, jakichś yy, najczęściej złych. No nie wiem, po prostu mam wrażenie, że siada mi to trochę na głowę, potem, znaczy zdarza się, że mam potem koszmary i wiecie, no wstaję niewyspana, a kurczę, no doba jest zdecydowanie ostatnio za krótka, więc niepotrzebnie jeszcze sobie ją skracam. Jest to takie, jest to po prostu czasami silniejsze ode mnie. Mam wrażenie, że już się tak tego nauczyłam, tak się do tego przyzwyczaiłam, że wstaję, no i chwilę sobie mogę poskrolować, albo przed snem, a chwilę mogę sobie poskrolować, a potem idę na zajęcia, tak jak ostatnio byłam na zajęciach i byłam prawie dwanaście godzin w szkole, słuchajcie, w weekend. W sensie w niedzielę. I noszę ze sobą ładowarkę albo powerbanka, ale jakoś tak cały dzień coś robiłam, potrzebowałam tego telefonu. I na koniec, kiedy miałam zajęcia z psychologii społecznej, w sumie zajebiście świetnie przeprowadzone zajęcia przez naszego prowadzącego, ale ja musiałam podładować swój telefon, bo inaczej no, nie miałabym już na powrót do domu rowerkiem tego telefonu i nie mogłam sobie posłuchać muzyczki albo zadzwonić do kogoś, więc stwierdziłam, dobra, no to teraz podładuję. Było chyba tylko jedno gniazdko i musiałam przez całą salę przejść, podładować ten telefon, zostawić na półce i wrócić na miejsce. I w międzyczasie nasz prowadzący pokazywał nam coś, a ja czułam, że brakuje mi na maksa teraz tego telefonu, żeby sobie właśnie trochę poskrolować. Wiecie, w tym zmęczeniu, w tym takim przekofeinowanym ciele po całym dniu w szkole, jakichś szesnastu kawach z automatu i po chyba dwóch kartkówkach naprawdę czułam się już na maksa taka, że Jezu, dajcie mi już tylko ten telefon właśnie, żebym mogła o niczym nie myśleć. I on się dalej ładował i głupio mi było, wiecie, jak on serio coś pokazywał nam na wyświetlaczu, czy tam na projektorze, to głupio mi było wstać, iść przez całą salę, żeby <laughs> tylko wrócić, wiecie, z telefonem i potem gapić się w niego. Więc już na to półtorej godziny zostawiłam na drugim końcu sali telefon, on się ładował, a ja, ja kurczę, uświadomiłam sobie, jak mi go brakuje i, i jakie to jest w ogóle, wiecie, niesamowite, że ja czuję serio jak jakieś uzależnienie, że kurde, no jakbym sobie po prostu fajkę chciała zapalić. Tragedia. Jestem na etapie właśnie, yy, nie czuję się lepiej od Was. Czy nie wiem, nie wiem, czy też na przykład macie takie przemyślenia, macie takie, zauważyliście też u siebie taki problem, ale mm, nie czuję się lepiej, bo ja na razie jeszcze nic z tym nie robię. Na razie tylko obserwuję sobie właśnie, co robi mi czasami niezabranie telefonu do parku, albo właśnie odłożenie go gdzieś na bok na półtorej godziny. Albo na przykład też zauważyłam, kiedy Janek zwraca mi uwagę, że o kurczę, no teraz coś oglądamy, a ty znowu sięgasz po telefon. To są dla mnie takie sygnały, że no dobra, no można by coś z tym zrobić może. Tak, ale na razie jestem na etapie nie zrobienia nic, ale obserwacji, więc gitara. No ale dobra, jako że już jesteśmy w tym temacie scrollowania, no to na TikToku ostatnio yy, wyświetlało mi się parę rolek z taką no zajebistą nutą. Ja już ją znam od paru lat, ale teraz znowu mi się przypomniała. To jest ta piosenka.
Running away is easy. It's the leaving that's hard.
Jest to Time Moves Slow. I ona ciągle ostatnio chodzi mi po głowie. Zajebiste. I w ogóle przypomniało, <laughs> przypomniało mi się, jak parę lat temu właśnie pokazałam ją swojemu byłemu. No i on jej odsłuchał i mówi, kurczę, super jest ta piosenka, ja serio, super. Ja byłam taka, wiecie, dumna z siebie, że no, wysłałam mu piosenkę, jemu się serio spodobała, bo nawet ją dodał do swoich ulubionych na Spotify. I kurwa, <laughs> jeszcze, jeszcze wtedy nie wiedziałam, że ta piosenka chyba aż za bardzo mu się spodoba, bo ogólnie ona, znaczy ten tekst w refrenie brzmi: uciec jest łatwo, trudniej jest odejść. A w moim tłumaczeniu to brzmi: łatwiej schować głowę w piasek, niż stanąć z prawdą w twarzą. Nie, twarzą w twarz. Nie, z prawdą twarzą w twarz. No i mój były po, po prostu postanowił sobie wziąć te słowa do serca, zadzwonić do mnie w urodziny i ze mną zerwać. Mhm. I złamać mi serce. No, ale tak naprawdę nie mam żadnych złych wspomnień z tą piosenką, wręcz w sumie nawet bardzo dobre i teraz ostatnio znowu sobie jej słucham i nucę cały czas i to oczywiście właśnie przez to, że ciągle wyświetlała mi się na TikToku.
A co jeszcze, słuchajcie, trafiło na mojego TikToka, to temat tego odcinka, czyli Meghan Markle. Bo ona teraz też ma podcast. I to nie jest tak, że ja próbowałam wysłuchać tego podcastu, bo wydaje mi się, że to nie jest chyba dla mnie podcast. W sensie ja nie jestem jej fanką. No trudno mi jest być fanką, kiedy ona przyznaje się do tego, że kiedy zaczęła spotykać się z Harrym, to ona nie wiedziała, że on jest księciem. Noż kurwa mać, naprawdę. W sensie, czego nie wiedziała? Że w Wielkiej Brytanii panuje monarchia? Czy co? O co chodzi? Czego nie wiedziała? Czy po prostu nie wiedziała, że książę, książę William ma rudego brata? No i wiadomo, że jak ktoś opowiada takie rzeczy, to trochę trudno potem brać go na poważnie, no bo już nie wierzymy w jego autentyczność, w to, że no po prostu nas ktoś oszukał i, i, i koniec. No ale potem ona, znaczy potem, no teraz niedawno jakoś miała swój serial, czy tam, nie wiem, talk show, reality show, whatever, nie wiem co to było, zapraszała tam gości do jakiegoś niby swojego domu, niby swojej kuchni. No cały TikTok ma z tego bekę, tak samo jak z tego podcastu. Ale nie ukrywam, że dzięki Meghan Markle mam pomysł na odcinek. I już Wam tłumaczę, o co chodzi. Bo ona w jednym z tych swoich odcinków w podcaście siedzi naprzeciwko tej takiej dziwnej prowadzącej, bo ona, ta prowadząca, po prostu ma taką rozanieloną minę i tak słucha tej Markle i pyta się, czy tam, Jezu, nie Meghan Markle, Meghan Sussex. <laughs> Sorry, no patrzę na tą Meghan po prostu tak jak na jakąś anielicę zstąpioną z nieba i pyta się, czy wszystko u ciebie w porządku? No i ta Meghan po prostu się tam rozpływa jak czekolada i mówi, ja jestem taka zajebana robotą. No więc naprawdę trudno się tego słucha. No ale jest taki fragment też, jak Meghan opowiada, mm, wpadła na taki pomysł, że założyła jakieś tam ym, skrzynki pocztowe swoim dzieciom i codziennie wysyła tam maile. Pisze, jak bardzo kocha te dzieci, co sobie tam robili w ciągu dnia, z czego jest dumna. No i nie wiem, jakieś takie pierdoły, no tak opisuje przynajmniej, że to pisze. I ma taki pomysł, że za osiemnaście lat da dostępy do tych skrzynek mailowych dzieciom i one sobie będą mogły przeczytać cały ten kurwa spam <laughs> zebrany, no i zrozumieć, jak bardzo ona je kocha. No i teraz słuchajcie, no pierwsza rzecz jest taka. Uważam, że ona może po prostu im codziennie mówić, że jest z nich dumna i że je kocha. No okej. No a po drugie, jak ja bym dostała po osiemnastu latach zbiórkę maili, wiecie, z każdego dnia z tych osiemnastu lat, to bym zrobiła tak. Zaznacz wszystko, usunąć, yes! I nara. Nie, kurwa, nie byłoby żadnego czytania. Ja mam problemy z czytaniem maili od klientów w pracy, a co dopiero, kurwa, jakby mi ktoś codziennie przez osiemnaście lat pisał takie głupoty.
Ale dobra, no zainspirowałam się tym, na serio, bo stwierdziłam, że co jeśli ja bym pisała takie listy do siebie? No tylko, że nie przez osiemnaście lat, no bo umówmy się, no ja nie, <laughs> nie będę przez tyle czasu robić tego samego ciągle. Ale dajmy sobie tydzień. Przez tydzień będę sobie do siebie pisała maile. I teraz tak, ja nie wyśmiewam pomysłu pisania do siebie listów, prowadzenia pamiętnika albo nie wiem, robienia sobie jakichś notatek, bo to jest ogólnie super rzecz. Sama korzystałam z pisania do siebie listów w czasie, kiedy miałam epizod depresyjny. Wtedy tego potrzebowałam, skorzystałam z tego, ale przy okazji korzystałam też z pomocy terapeuty. Więc nie neguję tego pomysłu, no ale umówmy się, no wyobraźmy sobie, że za trzydzieści lat te dzieci są dorosłe, Megan już jest staruszką i ona, wiecie, patrzy na te swoje dzieci i mówi, kocham was. A one mówią, no to dosłownie mogłoby być mailem, mamo. <laughs> Także dlatego ja się po prostu nie naśmiewam z tego pomysłu, ale ja się po prostu trochę naśmiewam z niej. No sorry, przepraszam. I tak jak mówię, no tydzień temu zaczęłam pisać do siebie te maile. Nie zakładałam żadnej nowej skrzynki, bo mam już swoją. No i kurczę, no pamiętajmy o tym, że ja robiłam, <laughs> robiłam to tydzień temu, więc yy, to nie jest tak, że ja jestem strasznie zaskoczona treścią tych maili, ale tro, trochę możemy poudawać, dobra? Na, no, na potrzeby tego podcastu proszę, bądźmy wszyscy zaskoczeni. Dobra, i zaczynamy. Temat. Poniedziałek, wytyfy. Droga Wiki. Zanim opowiem Ci o dzisiejszym dniu, proszę Cię, pamiętaj, że musisz uzupełnić timesheet za zeszły miesiąc. Kurwa. Zaraz hery się do Ciebie przywalą i się zesrasz. Lepiej zrób to teraz niż potem, masz się stresować. Ale okej, wiem, że jesteś zajęta, zakręcona. Piszę to, bo i tak musisz to zrobić, więc lepiej wcześniej niż później albo wcale. Ostatnio wstawiłam na Instagrama post o tym, jak, jak scrollowanie jest uzależniające i wysysające energię, bo serio mam na ten temat dużo przemyśleń i rozmawiamy przecież o tym dużo z Jankiem. No i chyba niewiele osób chciało to zobaczyć, bo miałam niewiele interakcji. I właśnie chciałam, nie, i właśnie to chciałam Ci, znaczy sobie napisać, że czasami przeraża mnie to prowadzenie Instagrama. Widzę, ile tam jest kont i między śmiesznymi kotkami, które uporczywie wysyłam Jankowi, na co on odpisuje, to ty, a memami jest też dużo super fajnych i ciekawych kont. Początkujący artyści, twórcy, treści o psychologii i to z całego świata.
Tak teraz myślę, że gdyby nie Instagram, to nie nawiązałabym znajomości z super dziewczyną, z którą miałyśmy się całe, nie, z którą mijałyśmy się całe życie na korytarzach tych samych szkół, a potem zaczęłyśmy pisać na Instagramie i pojechałyśmy razem w górki. I od czasu do czasu spotykamy się na ploteczki. W sumie to dobrze, że piszę do siebie ten list, bo przypomnę sobie o super TED Talku, który oglądaliśmy ostatnio na psychologii społecznej. Próbowałam opowiedzieć o tym już Jankowi i Michasiowi, z którym chodzę na długaśne spacery, ale oni już o tym słyszeli. Podzielę się tym więc w tym newsletterze Wannabe. Są takie miejsca na świecie, gdzie ludzie dożywają ponad setki. I jedna z naukowczyń odwiedziła taką strefę. Poznała staruszka, który mimo tego, że ma ponad sto lat, cieszył się dobrym zdrowiem fizycznym i psychicznym. Był zadowolony z życia, wesoły. Czyżby szczęście było przepisem na długowieczność? Zastanawiała się. Potem poznała innego staruszka, który był już taką nieszczęśliwą zrzędą, że wykluczyło to pierwsze założenie. Więc może to dieta. No ale oni jedli głównie duże ilości makaronów, sosów, oliwek. Wydaje się, że to nie to, choć taka dieta bogata w zdrowe tłuszcze jest bardzo ważna w zachowaniu zdrowego ciała. Co zatem powoduje, że ludzie w Blue Zones, bo tak nazywają się te strefy, nie umierają przedwcześnie? Oprócz dbania o sen, składniki w diecie i regularny ruch spędzają dużo czasu z innymi ludźmi. Dbając o utrzymanie relacji we wspólnocie, dbają też o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne. Okazuje się, że relacje międzyludzkie wzmacniają serce. I jeśli ci się wydaje, że coś cię strzeli, jak jeszcze raz pojedziesz do biura, to potraktuj to proszę jak potężną dawkę lekarstwa. Wracając do Instagrama, wiem, że wysyłanie sobie memów z podpisem X D nie jest dbaniem o dobre relacje. Ale skoro dzięki temu mam okazję potem spotkać się z niektórymi z tych osób z internetu na żywo, to może nie powinnam tak tego demonizować? Muszę w tym wszystkim jeszcze znaleźć balans. I tutaj piszę kapslokiem. Najgorzej. Okej, wracam do roboty, potem Janek chce wysprzątać całą chatę, więc muszę jeszcze pomyśleć nad jakąś dobrą wymówką. P S. Ciekawe, czy Megan nawala też takie długie maile do tych dzieci, czy pisze po prostu Dear kids, love you, X O X O. No i to był pierwszy mail do siebie, od siebie, do siebie. No i powiem Wam, że rzeczywiście trochę nie pamiętałam już, <laughs> co ja tam nawymyślałam. I widzicie, jak się okazuje, temat tego Instagrama już, jest już ze mną jakiś czas. No dobra, to idziemy dalej, bo jest kolejny mail.
Temat? Wtorku, wtorku, co masz w worku? O kurwa mać. <laughs> Kiedy rok temu zaczęliśmy spędzać z Jankiem każdą kurwa wolną chwilę razem, zakochaliśmy się po uszy i tylko poranne sranie rozdzielało nas ze sobą. Mieliśmy taki rytuał chodzenia z kawą do parku o poranku. Pamiętasz? Oczywiście, że tak, jesteś mną. Uwielbialiśmy to robić, bo fajnie się zaczynało dzień przed pracką. Powietrze było rześkie, no i złapało się trochę ruchu. Potem przyszła jesień i rytuał umarł, bo było tak ponuro, że spaliśmy do oporu, żeby potem cały dzień chodzić jak zombie. Aha, ale dzisiaj wróciłam do tego. Nalałam kawę i namówiłam Janka. No i poszliśmy. Było super. Świeciło słońce, było mało ludzi, a my opowiadaliśmy sobie, jakich podcastów ostatnio słuchaliśmy. Wróciliśmy i obiecałam sobie, że będziemy to robić codziennie. Bez wyjątku. Codziennie rano. Ale przed sekundą sprawdziłam pogodę i ma znowu ciągle lać. Więc poczekamy chyba na czerwiec z tym rytuałem. A szkoda. Wiem, że zaczęcie dnia od wstawa... Od, mm, wiem, że zaczęcie dnia od wystawiania się na naturalne światło słoneczne jest bardzo ważne. A skąd wiem? Bo kiedyś do znudzenia powtarzał o tym Andrew Huberman. To taki wielki chłop z Ameryki, co ma swój podcast i opowiada różne rzeczy o zdrowiu psychicznym i fizycznym. I na pierwszej randce wspomniałam o tym Jankowi. On jeszcze nie wiedział, że go sprawdzam. Miałam taką teorię, że faceci, którzy ślepo wierzą w to, co gada Huberman, nie są dla mnie. Bo co bym nie powiedziała i nie zrobiła, Huberman powiedziałby i zrobiłby lepiej. Całe szczęście Janek zdał test. A ja zaczęłam krzyczeć na parkingu, że Huberman's Lab, czyli laboratori- laboratorium Hubermana, nie istnieje i że nawet nie wiadomo, czy on serio jest naukowcem. Teraz myślę, że jeśli ktoś miał być na tej randce red flagiem, to chyba nie Janek. No a może on wtedy zakochał się w tej upaćkanej sosem mango wariatce, a może to po prostu jeden wielki test z jego strony. I trwa on do dzisiaj. Nie wiem, ale wiem za to, że nadal nie uzupełniłam to, kurwa, timesheetu za zeszły miesiąc. Może nie chcesz wypłaty? Wiki z przyszłości. Zrób to, teraz. Nie pozdrawiam. Ja. Okej. No zrobiło się trochę, trochę poważnie na końcu. Mam nadzieję, że się nie, zestres- nie zestresowaliście tak jak ja. Lećmy od razu po prostu do środy.
Temat? Środa dzień totalnego chillu i życie na kredycie. Maj jest jakimś żartem chyba. Chociaż usłyszałam kiedyś od chłopaka, z którym chwilę się widywaliśmy, że on przestał uzależniać swój humor od pogody. I przyznam, że zostało to ze mną do dzisiaj i wydaje mi się, że to jest całkiem spoko filozofia. Dlatego też nie mam zamiaru płakać, że jest połowa maja, a pogoda jest tragiczna. Zimno i ciemno jak jesienią. Że zaraz znowu będę miała zawalone zatoki i ból głowy. Że pomidory i truskawki, które posadziliśmy, trzy kropek, Janek posadził na balkonie, zmarzną i gówno z tego będzie. Że mieliśmy jeździć codziennie na rowerze i być active couple, a siedzimy w domu i kisimy ogóra. Ale serio, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Musiałam w końcu przygotować się na dwie wejściówki na studia, więc taka pogoda nie kusi, żeby wozić ze sobą notatki do parku, a potem nawet nie wyjąć ich z plecaka. Po pracy zasiadłam, a raczej rozwaliłam się na kanapie w salonie, wzięłam notatki i przysnęłam. Może deszcz nie kusi, żeby robić wycieczki rowerowe, ale na pewno super się do niego śpi. Całe szczęście mam wbudowany jakiś wewnętrzny budzik, a może to po prostu kortyzol, który nie daje mi spać po południu dłużej niż dwadzieścia minut. Przymykam oko, piętnaście minut później otwieram i czuję się jak nowonarodzona. Mogłam spokojnie poczytać trochę o teorii emocji i poudawać, że uczę się na społeczną. A potem prackę skończył Janek. Zjedliśmy obiadek i odpaliliśmy nasze najnowsze uzależnienie telewizyjne, czyli życie na kredycie. Nasi znajomi polecili nam to i chyba muszę zanotować, że trzeba im jakoś podziękować, bo to cudo jest. Co to jest za składnia w ogóle? <laughs> To jest takie kredytowe reality show. Parę rodzin z Polski opowiada, jak im się żyje po dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy inflacja wzrasta jak szalona, a część z tych rodzin ma do spłacenia spore kredyty. Uwielbiam historię Wiesi i Roberta, ich kanapy z diamentami i wiarę, że mimo kredytu stać ich na konia. Janek natomiast jest fanem rolnika Łukasza i za każdym razem powtarza: to dobry chłop. No kochamy tę historię. Na koniec dnia chcę Ci sobie powiedzieć, że mimo niepogody, braku chęci do czegokolwiek udało mi się mieć bardzo fajny dzień i jestem z tego dumna. Miłego wieczoru, Wiki. No kurczę, no to było fajne. I, i serio, jesteśmy z Jankiem, no to jest nasze nowe uzależnienie. Wiem, ostatnio byli milionerzy, MasterChef, a teraz życie na kredycie. Kurwa, słuchajcie, no po prostu mm, mm, mm. Uwielbiamy to, serio. Wciąga to strasznie. A jeśli jeszcze Was nie zachęciłam, to na końcu będę miała dla Was coś przygotowanego. No ale dobra. Poczekajcie.
Dobra, w czwartek nie ma już maila. <laughs> Najwidoczniej już mi się znudził ten pomysł. Yy. No dobra, ale w, w piątek widzę, że jest pusta wiadomość z, ty- z tytułem, z kapslokiem Uzupełnij te timesheety, stara, bo cię wyjeb. Tym pozytywnym akcentem skończyłam swój projekt wysyłania do siebie maili. <laughs> Jezu, nie mogę uwierzyć, że Meghan Markle chce tak robić codziennie przez osiemnaście lat. Nie, dobra, pozostaje mi, słuchajcie, tylko życzyć jej powodzenia, cierpliwości, no i troszkę więcej wytrwałości niż mi. No ale to było do przewidzenia. No ja sobie nie wyobrażam chyba trochę tak codziennie pisać do siebie takich y, maili, bo nie wiem, chyba nie mam na to czasu, przestrzeni. Ale okej, pamiętajcie, że jeśli wy macie ochotę pisać tak do siebie jakieś listy na kartce papieru, do zeszytu, właśnie na maila, to jest, to jest naprawdę spoko pomysł, jeśli macie taką potrzebę. Bo możecie sobie tam coś kreatywnie napisać albo wrócić do tego za jakiś czas, zobaczyć, jak zmienił się wasz nastrój, albo po prostu trochę siebie poobserwować. No nie wiem, nie jest to taki zły pomysł, jak go maluję. No i jeśli zostaliście do końca, bo już kończymy, to chciałabym Was poprosić, żebyście w komentarzu na Spotify albo na YouTubie zostawili mi serduszko. I przepraszam bardzo, że jeszcze ten podcast nie jest na, na Apple Podcast. Po prostu jeszcze trochę tego nie ogarnęłam. No na pewno to nie jest bardzo trudne, ale, no, ale muszę znaleźć chwilę i rzeczywiście wrzucić tam wszystkie odcinki. Więc jeśli jesteście na Spotify albo na YouTubie, to zostawcie dla mnie serduszko, że wiem po prostu, że mnie słuchacie. Dzięki bardzo. I na koniec obiecana niespodzianka, czyli intro do życia na kredycie. Pa!
Zawsze idzie zgodnie z planem, do niczego nas to nie zniechęci. Pożyczone musi być oddane, a poza tym to się jakoś kręci. Życie na kredycie, życie na kredycie. Życie na kredycie, życie na kredycie. Życie na kredycie, jak na beczce prochu. Na kredycie życie sklejamy po trochu. Są marzenia, ich nie można stracić. Chociaż stopy gniotą, męczą, parzą. Wypłacone trzeba tylko spłacić, wyjść na swoje i do tego z twarzą.